Masz, panie. Masz, panie. Dawaj, dawaj. A, pięknie. Dobra, koniki, jedziemy. Dobre, grzeczne koniki, nie ruszą nad lejcami. Same jadą. Z drogi, z drogi, bo tutaj jest napad na safe. Narzekamy niby <clears throat> na autocelowania w grach, ale przydają się, jak się gra na konsoli. To jest pewne. Okej. Dobra. Jeszcze jeden został. Ty? Zdychaj! Grzeczny. Dobra, z drogi panowie, z drogi. Ja tu sobie wracam do Armadillo. Chyba jeszcze jedni kolesie mnie nawiedzą. Mam nadzieję, że ostatni. Kurczę, miałem do Dickensa, a wyszło, że do Irisha się pewno udam. Fajnie. O, panowie znowu sobie jadą. Nie można pozwolić, żeby sobie panowie jechali dalej. Dobra, masz tutaj wpierdzielę 200 kul w ciebie. Tam są jeszcze. Masz tu konik. O, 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 o. Pięknie. Strzelaj. Drogie marszczonie, dawaj. Dawaj, dawaj. Ja pięknie! Bez przycelowania. <laughs> Znaczy się bez autocelowania. Patrzcie, was safe wiozę. Uwaga, uwaga, uwaga! O, rany, człowieka przyjechałem chyba. Żyje? Żyjesz? Żyjesz? Dobrze, nic nie jest. Uff. Tylko żadnego pozwu mi tam nie dawaj. Proszę.
You got our safe back! I never thought I'd see that again. I cannot thank you enough, sir.
Jakaś nagroda?
That's true. I was just telling my friends about it the other day.
Please. Może być 40. O, ale honor duży. No i sława całkiem, całkiem.
Not feeling ill, I hope. Need some laudanum?
Doktorze, pan nie stoi do mnie plecami, tylko pan tu sprzedaje mi trochę rzeczy.
Bullet out your leg.
Ile tych medycynek mogę kupić?
W ogóle ile ja tego mam?
Yesterday, old Smithfield found two people dead in his barn.
Nie, chyba jedną sztukę, bo z tego co pamiętam miałem chyba ze 3 przynajmniej.
Thank you. That's perfect.
Stay away from the Salt Fork of Tobacco. Hello, I'm Felix Middleton. Jim Murphy's the name, and I got all.
Hey, mister.
Nope, we can't put no price on safety.
Nie ma nic ciekawego.
Much obliged.
Let's begin. Stay safe. Hope you don't have room. Any artillery needs.
To zostaje mi jakieś łowcy głów albo misje fabularne. Czyli misje fabularne. Gdzie jest mój koń? Muszę się jakoś pośpieszyć, bo to chyba trzecia moja sesja nagraniowa? Czyli miałbym już 6 godzin gry? Fajnie, to się zapowiada ze 20 godzin co najmniej. W takim tempie. Irish, gdzie ty jesteś? No schlał się biedak. Niech w stodole siedzi.
Whoa there.
No się pewno tam z tymi z krowami tam się obmacuje. Francuz, Walijczyk, Irlandczyk.
Yes, boyo, you messed up properly this time, didn't you? You little paddy bastard! You thieving mick cunt!
You got it all wrong, Welsh. All wrong. It was French, I promise. He said he was going to rip you off. Now he's ripping me off.
Here, keep on talking there, Irish!
Ma takie przedpotopowe topienie głowy w kiblu.
What's up, boys?
Bardzo popularne zajęcie.
Fuck off, boyo! This don't concern you!
Ale masz ładny
When a man with a sing-song voice tells me to fuck off, it always concerns me, boyo.
sztylet. Czy nożyk, jak tam kto woli.
Look here, this paddy bastard stole our guns, tried to steal our horses. Law's clear on the matter.
I never stole nothing, sir. Never did. Not in all my life. That French cunt is playing with the Welshman's tiny and ineffective mind.
Hush your mouth!
Anyway, you all got horses now. No one needs to die. Leave 'em be.
Who do you think you are, boyo? The bloody cavalry?
Boys, you're really starting to get on my nerves, boyo.
No mogę sobie pokazać, jak strzelam.
And you're getting on my nerves.
Jak chcecie zginąć, zapraszam.
Ain't nobody speak to me like that.
O. O. I co? Co teraz powiesz? Dobrze powiedziałem, możecie zginąć.
Mr. Nigel West Dickens said you'd help me locate a machine gun.
And since I just saved your life,
I can't thank you enough for taking care of those two degenerates. Untrustworthy, poor in personal hygiene, lacking in the finer qualities of a gentleman. <laughs>
what about the gun?
It'd be my pleasure. She's magnificent, government issue. It'll be a bit of a ride, but we'll get there soon enough.
No zobaczymy.
Follow me.
Maszyngańca mi obiecałeś, pamiętaj? Maszynganiec ma być Gatling. Dobry. Dobra obrotówa. Jak nie, to...
Let's get this over with.
No...
The saloon's calling me.
John Marston nie będzie zadowolony.
Come on then, let's find this gun.
Idziemy za Irlandczykiem.
Come!
Niby zna miejsce ukrycia
What's your name, friend?
John!
maszyngańca.
John Marston.
Zobaczymy.
Stroke of luck you came along, fella. I thought I'd drunk me last breakfast there for a second. <laughs>
Who were those fine specimens of humanity?
W ogóle Wes Dickens ma całkiem,
They was my only friends in the world, and boy am I glad to see them bastards dead.
całkiem miłych towarzyszy.
We all met on the boat over a few years back, we did. Thick as thieves ever since, but that right there was the problem.
Ma kolesia, który ekskomunikuje.
Is it normal for friends in Europe to drown each other?
Cholera.
Never trust a Welshman.
O, skręcił. Sorry. Zagapiłem się.
He got his throat slit, so there you go.
Który rozgrzebuje, o.
Come on, you want this gun or not?
Rozgrzebuje groby i kradnie zmarłych.
You don't seem too upset about your friends getting killed.
Który, jakby to powiedzieć, opanowała go gorączka złota i myśli tylko o złocie i też nie dba o higienę.
Life's too short to regret, and I outgrown them fools. Not for now. The thieving bastards are holed up at the cabin by the lake. Can't wait to see the look on their faces when we blast in there.
Też brzydko postępuje.
They'll be more surprised than a slut dog with their first porcupine.
<laughs> Ma znajomego alkoholika, który dealuje bronią.
You best not be lying to me.
Listen, fella, I didn't ask for your help back there.
No, całkiem ciekawe towarzystwo.
I don't owe you nothing.
I'll decide what you do and don't owe me.
I've had enough of your overly aggressive manner, fella. You don't know who you're dealing with here.
Irish, I've met enough men like you to last me a lifetime.
Na klifie, tak? To niby jestem na miejscu. I tu ma być ten maszynganiec.
You can make quick work of those fellas if they give you trouble. The gun's stored just inside that shack.
What about you helping me out?
I'll cover you from the ridge. I'm better from long range. It'll be a piece of cake, fella. Trust me.
Ja znam takich ludzi. Będę cię krył z dystansu, ja lepiej z dystansu strzelam. A tak naprawdę spierdolił. No ba. <laughs> No na pewno wycelujesz w nich stamtąd, patrząc, za tego wzgórza. Chyba że masz jakiś moździerz albo coś. Trudno, muszę się sam tym zająć.
What the hell do you want?
Chcę waszej skóry.
Back off now before I put a hole in your skull!
Dobra, idę.
God damn it! I'll kill you, you
Ups, ups, jest z tej strony. Dobra. Mam rewolwerek. O panie, pan się nie schowa przede mną, ja mam dobry wzrok jeszcze.
Będę się skradał. Nie zauważył mnie. Tam jesteś. Come on, wyłaź, nie chcę się czekać na was. Dobra, pierwszy załatwiony, raczej też drugi. No kurczę, musiałem przeładować. Za kamień, za kamień. Nie, gdzie ty? Dobra, <laughs> moja osłona trochę się rozdupcyła. Gdzie uciekasz? Chcesz się ukryć? Na pewno chciałeś się ukryć przede mną. Wszyscy się mnie boją. Ten pan zginął. Czekam na tego pana. Fuck, muszę iść dalej.
You best get used to pain, 'cause you're gonna be feeling it plenty. You're dead, boy!
No dawaj, dawaj. Główka i ten koleś też główka. Dobra, wszyscy. Są tu jakieś skrzynki albo coś? Może bym coś złapał, jakieś, nie wiem, naboje? Nie, nie przez kamień. No to chyba jakiś sracz był. Tam to jest maszynganiec? <laughs> Nie. Słaba kryjówka. Każdy głupi by tu szukał.
Forgive me, friend.
Czemu oni zawsze muszą być tacy biedni? Nie mogą po 10 chociaż nosić.
You're mine now, you dumb bastard.
Wow! A ty co tu chcesz? Zobacz, jaki jestem odporny. Widziałeś? Ty nie byłeś taki odporny. A skubany, to mnie zaskoczył. Ja sobie trupu przeszukuję, okradam zmarłych, a tu nagle mi wyskakuje gościu z kabiny.
It's not here. That lying sack of shit.
No i dupa. Nie ma tego ukochanego maszyngańca. A Irlandczyk sobie po prostu <clears throat> poszedł sobie. Teraz niech tylko spojrzę na mapę, bo wydaje mi się, że ten teren znam. Tak, kojarzę. Jakby się teraz udać na górę, to chyba jestem blisko skarbu. Najpierw to muszę się stąd wydostać, z tej małej tutaj zatoczki.
Teraz kunia przywołać. No dlaczego z drugiej strony musi koń lecieć? O nie, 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 tędy, nie biegnij tędy! Bądź mądrym koniem, bądź mądrym koniem, pobiegnij górą. O Jezu, jaki ty jesteś mądry koń. Nie, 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 nie tędy! Nie, tędy nie biegnij! Nie biegnij tędy! Zły konik. O, dobry, dobry, tędy masz biec, dobry. No jak na razie tego Mustanga trzymam. Póki mi nie zdechnie. Muszę jakąś ścieżkę znaleźć. Jak to teraz idzie? Mapa tak. Okej. Dobra, to jest chyba tu. Zaraz sprawdzę. <clears throat>
Come on.
Wow, wow, wow!
That one nearly gave me a haircut.
Dobra, panowie ze mną zadarli. To panowie zaraz zginą. Kurczę, jeden tylko złapałem. Dobra, giń.
I guess that's that then.
Dobra, pan zginął. Jeszcze pan. Pan jeszcze. Dobra.
Dead, friend!
Nie wiem, o co chodziło w ogóle tutaj. Był sobie jakiś jeden truposz. Chyba jakaś strzelanina tu była. Dobra, nieważne. Było, minęło.
Come on. Yeah.
A nie tędy? Może to tędy? Nie, zaraz, dokąd ta droga prowadzi? A nie, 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 nie. To chyba nie. To musi być tam.
Come on. Yeah. Easy.
Obym się tylko nie pomylił.
Whoa there.
Teraz jak ten radar już idzie, bo już nie kapuję go. Tutaj tą ścieżką, tak? To jest ścieżka? No ładna ścieżka, prawie jej nie widać.
Come on.
Ścieżką jadę, tam później powinno być jakieś obozowisko po drodze.
Yeah.
Zobaczymy. Na dole. Na dole powinienem widzieć jakąś kabinę. Jest obozowisko, to czyli dobrze idę nawet. Tak, dobrze. Zgadza się, tak jak na mapie jest. Zaraz, zaraz ustawię się, żeby każdy mógł widzieć. Jest tak, o, tutaj. Mapa. Biorę mapę i zaraz zobaczycie. Jest tak, obozowisko plus mały prześwit. I trzeba iść tym prześwitem na dół. I tam kamyczki zobaczę. Się zgadza, jest obozowisko, tam gdzie stoi mój koń jest prześwit. Taki, o właśnie, takie przejście pomiędzy skałami. To muszę się tędy udać. Tylko gdzie był ten skarb, to ja dokładnie to już nie powiem. To będzie dobre. Trzeba jakoś iść tędy na dół. O nie, koń, błagam, nie idź za mną. Proszę cię, koniu, nie idź za mną. To dla twojego dobra jest. Gorzej jak nie trafię. Tam jest taki niezły zjazd. Tędy.